Michał powiedział tylko, że jesteś typowym obrońcą. Widać to, że jesteś rzeźnikiem, tylko kazał cię na łyso ogolić. Co ty na to?
Mogę.
No i dobra. Cześć, witajcie na kanale Piłka dla Wszystkich, na którym podpowiadamy Wam, jak podnosić swoje piłkarskie umiejętności. Dzisiaj po raz kolejny naszym gościem jest reprezentant Polski, Michał Pazdan.
Witam serdecznie.
Michał, to już drugi raz, jak się spotykamy. Wielki zaszczyt, wielka przyjemność. Dzisiaj gra głową w defensywie. Tobie się to zdarza. Powiedz, w jakich sytuacjach.
No tutaj kwestia, wiesz, przede wszystkim kwestia pozycji na boisku, tak? Bo jeśli jesteś w polu karnym, to na pewno inaczej, jeśli jesteś wysoko gdzieś w środku pola, w środku boiska, na pewno inaczej. Jak nie masz czasu, no to wiadomo, no to i nie pomyślisz przed akcją, to wybijasz po prostu, no tam gdzie dasz radę, ale jak masz tą chwilę, masz, nie wiem, ten ułamek sekundy, że wiesz, gdzieś zobaczysz partnera, to lepiej zgrać do boku, lepiej zgrać do niego, lepiej ustawionego i dalej masz piłkę.
Dopytam Cię jeszcze, bo jeżeli ty jesteś środkowym obrońcą, który jest na wysokości bardziej krótkiego słupka, to tę piłkę będziesz raczej kierował w ten sektor przed sobą, tam skąd przyszła. A jeżeli jesteś na długim słupku, dobrze to rozumiem, to zgrywasz raczej za siebie. Jest taka zasada?
Jest taka zasada, natomiast ja Ci tego nie powiem, bo za każdym razem jest inna sytuacja i tutaj możemy mieć 1000 teorii różnych, natomiast głównie za zadanie jest, patrząc z perspektywy pierwszego słupka, tak, żeby ta piłka Cię nie przeszła, tak? Jak masz piłkę dochodzącą, dajmy na to, z prawej strony i Ty jesteś na pierwszym słupku, najlepiej jest zgrać z powrotem to, no bo jak zgrasz środek, ktoś jest, zgrasz do tyłu, nie widzisz, co się dzieje, więc nawet na róg lepiej wybić, wiesz, i tu nikt nie ma do ciebie żadnych pretensji, jak wybijesz z krótkiego słupka na róg, albo najlepiej się tak czasami mówi taką chochlą, lewą nogą, wiesz, tak żeby jeszcze się utrzymała w polu i gdzieś tam na walkę.
Nauczyć się możemy za to techniki uderzenia głową. Chciałbym, żebyś też o tym troszeczkę powiedział, co jest najważniejsze w tym zagraniu.
Ale w defensywie czy w ofensywie?
W defensywie, cały czas w defensywie.
Przede wszystkim timing, tak, jest bardzo ważny. Jak masz przeciwnika, no to też musisz widzieć, w jakiej jest od ciebie odległości, tak? I tutaj ważne jest to, żeby on pierwszy się jakby ciebie nie przestawił, nie? Tutaj ważne jest to, żebyś ty na niego skoczył, żeby on nie mógł z czego wyskoczyć. No, jeśli chodzi o technikę uderzenia głową, to tutaj też ważny jest jakby ta odległość, ale też często się mówi, że otwarte oczy, tak jak <laughs> to są różne szkoły, tak? Często jest tak, że nie masz czasu, żeby gdzieś mieć możliwość na jeszcze otwarcie oczu i skierowanie do swojego partnera. Natomiast tak, jak jest czas, po prostu zgrywać, mieć otwarte oczy, po prostu ta pozycja taka, wiesz, która z jednej strony otwarta klata, nie? I skierowanie sztywny kark i moment, w którym, wiesz, w tym odpowiednim momencie właśnie ta siła tam była, tą siłę się robi poprzez Ten odruch do tyłu i właśnie uderzenie głową.
Żeby mieć czego. Dobra, teorię mamy za sobą, teraz czas na praktykę. 4 ćwiczenia przygotowaliśmy. Pomogą nam w ich wykonaniu zawodnicy Akademii Jagiellonii Białystok. No nie może być inaczej. Zapraszamy Was do części praktycznej. Są już z nami Olek, Patryk i Łukasz, czyli młodzi gniewni zawodnicy rocznika 2008 Jagiellonii Białystok. Mówią, że głową grają nieźle, ale nie tak dobrze jak Michał Pazdan. Stąd no chyba jesteście ciekawi, jakie ćwiczenia przygotowaliśmy. Gotowi do treningu? No to jedziemy.
Dobra, przechodzimy do części praktycznej. Ustawcie się, chłopaki, w dwóch z jednej strony i jeden z drugiej. O, ok. I będę teraz wam rzucał piłkę na głowę i z pierwszej piły musisz mi wrócić, ok? Dobra, no to zaczynamy. Dobra. Dobra. Dobrze, ekstra. Do tyłu i uderzenie, właśnie o to chodzi, tak? Dobrze. Teraz tak, spróbuję ci dać troszkę wyższą, nie? I spróbuj wyskoczyć z jednej nogi i złapać ją w jak najwyższym punkcie, ok? Dobra. Dobrze, ale musisz właśnie ten timing złapać, nie? Ok, wszystko dobrze, tylko złapać ten timing, nie? Dawaj. Dobra, ekstra, dawaj. O, tu widzę, że tu mamy do czynienia z obrońcą, już widać właśnie naturalne ruchy, nie? Dawaj. Hop. O, właśnie ten timing, nie? Jak jest trochę do tyłu, to jeden krok i wtedy na nią idziesz. Pierwszą część mamy za sobą.
Patryk ma piłkę w rękach, rzuca do Łukasza, Łukasz tobie do rąk. I tak co drugi raz będziecie uderzać. Jako trener z licencją Grassroots C przedstawiłem to zadanie za Michała Pazdana. I tyle. Dobra, panowie, możemy tak urozmaicić, że właśnie z kozłem raz, raz trochę wyższa, taka świecowata ta piłka. No to też jest inne uderzenie wtedy, prawda?
Przejdziemy do kolejnego ćwiczenia. Dobra, chłopaki, to ustawcie się tak jak wcześniej, w dwójkę i jeden z drugiej strony, tylko troszkę inaczej teraz będzie to wyglądało. Tak jak wcześniej, we dwóch i jeden, nie?
I słuchajcie, będzie zaczynał ten, gdzie jest jeden i chodź stań za jeden za drugim. Ty jesteś obrońcą, ty jesteś napastnikiem, nie? I w tym momencie zagrania ty musisz go wyprzedzić i fajnie jest grać głową, nie? I co jest właśnie ważne w tym momencie, że właśnie twoja rola jest też ważna, że jak ty wyprzedzasz, wsadź rękę przed niego i uderz głową, nie? Bo to jest mało, mało kto na to zwraca uwagę, a jednak wiesz, wyjście i wsadzenie ręki przed napastnika jest też bardzo ważne, nie? No to zaczynajcie, chłopaki. O, ekstra, brawo. No i super. Dobre, dobre, dobre. A spróbuj jeszcze teraz rzucić taką do góry i żeby on się wybił nad jeden, żeby się wybił nad drugiego, nie? Także nie stój już przy nim. Te 2 metry, żeby nie stać już tutaj, bo jak się stoi tutaj, to on się wiesz, ociera się i jest faul, nie?
Wiadomo, ja faul znajdę sobie faul, oczywiście.
I oni od razu gwiżdżą faul, nie? Że lepiej mieć go gdzieś tak, wiesz, w takiej pozycji z, nie wiem, z 2 metry, nie? Daj do góry. O, i elegancko. Nie ma faulu, nie? W lidze angielskiej łokieć nie ma faulu i jedziemy, nie?
No nie, no nie ma.
Mamy jeszcze czwarte ćwiczenie. Tutaj zaczniemy od wrzutki z boku i obrońca ustawiony na pierwszym słupku będzie wyprzedzał napastnika. O, właśnie ruch na piłkę, super. I poszedł na piłkę bardzo, bardzo dobrze, ale często zapomina się o tym, że właśnie w dośrodkowaniu ty nie musisz wygrać, ale ważne, żeby twój zawodnik nie wygrał, nie? Cel nie stracić gola, tak? Ważne jest granie właśnie rękami w polu karnym, ale nie rękami, żeby łapać, tylko po prostu często się to mówi, kiedyś się na to mówiło w starych czasach szlabany.
Michał, takie ćwiczenia przygotowałeś, że tutaj chłopaki <laughs> cały czas trenują. Ważna rzecz, o której nie wspomnieliśmy, to są chłopcy, którzy mają po 14 lat. Ci młodsi takie ćwiczenia powinni wykonywać miękką piłką, nie taką twardą. O tym musimy pamiętać, a tymczasem co? Trochę zmarzliśmy, więc chyba kończymy. Mieliśmy jeszcze odcinek dla obrońców z trenerem reprezentacji do lat 21 Maciejem Stolarczykiem. Możecie go obejrzeć tutaj. Subujesz nasz kanał?
Jeszcze nie, ale zacznę.
Ale za chwilę zaczniesz i jeżeli wy też nie subujecie, to też musicie za chwilę zacząć, a w komentarzach możecie nam dać znać, co powinniśmy dla was jeszcze przygotować.
Oczywiście.
Do zobaczenia w środę za 2 tygodnie o 17:00. Na razie.
Do widzenia.